Cześć! Dzisiaj wyjątkowo zmieniamy miejsce, ponieważ jest za ciepło, żeby nagrywać w domu. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z ubraniami, które dostałam. Tym razem udało mi się dostać ze strony Dressin.com. Także szybciutko Wam pokażę, żebyście mogli sobie zobaczyć, co fajnego można dostać na takich stronach. Także pierwszą rzeczą są takie shorty, zwykłe shorty. Nic w nich specjalnego nie ma, mają kieszonki. I w sumie są fajne, takie na gumeczce, ale mają też tutaj sznureczek do wiązania. Drugie shorty niestety nie trafione na mnie, za małe. Już je sprzedałam, także bardzo są fajne. Także takie prześliczne kwiatowe. Trzecie również nie trafione z rozmiarem, a tak tego żałuję, bo są takie urocze. No zobaczcie, w ananasy. Tutaj mają takie fajne pomponiki, także takie spodeneczki. Mam nadzieję, że mnie sąsiedzi nie słyszą. To jest zdecydowanie moja ulubiona rzecz z tych wszystkich zamówień. Jest to taka narzutka w bardzo fajnym wzorze. Rękawki ma takie do łokci i tutaj ma takie prześliczne coś. <laughs> I to jest 100% bawełna, więc to jest też bardzo, bardzo plus duży. Zamówiłam sobie okulary. To są te same, co zamówiłam z pierwszej strony, ale siadłam na nich. To są te same, także jestem zadowolona, że udało mi się je zdobyć, bo moim zdaniem fajnie w nich wyglądam. I zamówiłam dwie rzeczy takie kosmetyczne, makijażowe. Pierwszą rzeczą są to pędzle. Chciałam je zamówić dlatego, że wyjeżdżam i potem nie mam gdzie trzymać moich pędzli i to jest tak fajnie opakowane, więc są takie pędzle. No oczywiście one są jakieś tam ze sztucznego włosia i tak dalej, więc szału nie ma, ale wiecie, na taki wyjazd spoko. Ja i tak się zbyt nie maluję w wakacje, bo jest na to za gorąco. Co się dzieje? I ostatnią rzeczą jest paletka z cieniami. I w sumie jestem z nich zadowolona, mają dobrą pigmentację, dobrze się trzymają, są to takie kolory new, łatwo je zmyć, więc to jest na pewno duży plus. Także cieszę się bardzo z tej paletki. No i to by było w sumie na tyle, taki szybki haul z balkonu. Chciałam Was zaprosić wszystkich na mojego Snapchata, ponieważ założyłam sobie Snapchata dla widzów. Nagrywam tam sobie różne rzeczy, co robię i też czasami odpowiadam na pytania, także to jest bardzo ważne. Jeżeli chcecie kupić ode mnie jakieś ubrania, bo ostatnio dużo, dużo powystawiałam, to możecie wejść na mój profil na Vinted, też Wam wszystko podam w opisie. I co? Facebook, Ask i tak dalej, wszystko macie zawsze w opisie, także ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnym. Mam nadzieję, że dobrze spędzacie wakacje. Pa!